Z Ewangelii według Świętego Jana. Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc: Jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum.
Moi drodzy, słyszymy kontynuację tej dosyć długiej rozmowy Pana Jezusa z tymi, którzy przyjęli rozmnożony chleb i rozmnożone chleby i podprowadza ich pod tajemnicę wcielenia, tajemnicę Eucharystii. Mówi o tym, że chleb z nieba, manna, nie dała życia wiecznego tym, którzy spożywali na pustyni. Dopiero tym chlebem, który da życie wieczne, jest Jego ciało, Jego krew. Ten pokarm daje życie wieczne. Pan Jezus, żeby potwierdzić, że w Nim jest ukryte życie wieczne, zmartwychwstaje. Jest tak zjednoczony z Ojcem, Jego człowieczeństwie, które wziął z Maryi Dziewicy, mocą Ducha Świętego, że gdy nawet przechodzi przez okrutną mękę, śmierć, to jednak tam jest życie, tam jest życie wieczne. I pozostaje z nami każdej mszy świętej. Na każdej mszy świętej, która jest autentyczna, prawdziwa, Jego ciało jest obecne w chlebie eucharystycznym, Jego krew w winie eucharystycznym. I żeby potwierdzić, że to nie jest symbol, To mówi do swoich rozmówców wprost. Przecież te słowa go, ich gorszyły, oni szemrali. Oni mówili, jak możemy jeść Twoje ciało, jak możemy pić Twoją krew. Przecież mógłby powiedzieć, słuchajcie, ale to jest nie tak bezpośrednio, to będziecie jedli chleb taki eucharystyczny, będzie też wino. Nie, właśnie po to, żeby nie popaść w niebezpieczeństwo protestantyzacji, że to tylko symbol, że to nie jest realnie obecny Pan Jezus, to Pan Jezus już wtedy mówi, że to jest moje ciało. Nie, że to jest jakby ciało. To jest moje ciało. To jest moja krew. I na każdej mszy świętej kapłan wypowiada słowa Chrystusa: to jest moje ciało. To jest krew przymierza. To jest moja krew. I dzisiaj warto sobie zadać to pytanie, czy rzeczywiście w to wierzę? Louis, który miał wątpliwości, zadawał sobie różne pytania, kiedy w końcu doszedł do przekonania, że to, co głosi Chrystus, co przekazuje Kościół, jest prawdą, to zaangażował się na sto procent. Powiedział tak, że jeżeli chrześcijaństwo jest nieprawdziwe, to nie ma to żadnego znaczenia. Ale jeżeli jest prawdziwe, to nie ma nic na całym wszechświecie, nie tylko na tej ziemi, ale w ogóle w całym wszechświecie nic ważniejszego, bo tylko to jest jedyna droga do wieczności, do tego, żeby żyć wiecznie. Ja bym mógł jeszcze inaczej to powiedzieć, że jeżeli Eucharystia, msza święta, obecność Chrystusa pod postaciami chleba i wina nie jest prawdziwa, jest to tylko symbol, to to wszystko nie ma znaczenia. To tam nie ma życia. To i tak nie dojdziemy do życia wiecznego. Ale jeżeli tam naprawdę jest obecny, jak to powie święty Tomasz z Akwinu, Tomasz z Akwinu, realiter et substantialiter, czyli realnie i w sposób taki, znaczy wręcz substancjalny, czyli rzeczywiście tam jest substancja boska, natura boska ukryta pod postacią chleba i wina, to rzeczywiście nie ma nic ważniejszego na świecie. I można by powiedzieć, że największą niesprawiedliwością wobec Boga, w ogóle jakąkolwiek niesprawiedliwością, jaka jest na całym wszechświecie, jest to, że taki dar, którym Pan Bóg jest sam dla człowieka, bo to Bóg staje się dawcą i darem jednocześnie, sam siebie daje z miłości. I kiedy człowiek go lekceważy, odrzuca, nie zauważa, obojętnie przechodzi, i nie jest adorowany Pan Jezus w naszym życiu, to jest największa niesprawiedliwość, jaka spotyka kogokolwiek na całym wszechświecie. Dlatego też odkrycie autentyczności, autentycznej obecności Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, w każdej mszy świętej, jeżeli jest prawdziwa, to jest nasze zadanie, poszukiwanie obecności Chrystusa. Oczywiście jest wiele różnych denominacji chrześcijańskich. Niektórzy twierdzą, że to jest właśnie symbol, dla nich ten Chrystus jest symboliczny, że no, bo nie mają sukcesji apostolskiej. Co to jest sukcesja apostolska? To jest przekazanie, czyli następstwo po apostołach. Apostołowie otrzymali od Pana Jezusa moc. Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Przekazał tę władzę. Na ostatniej wieczerzy ustanowił dwa sakramenty. Sakrament mszy świętej Eucharystii i sakrament kapłaństwa, który jest dla Eucharystii. Nie byłoby Eucharystii, gdyby nie było kapłaństwa. Jeżeli gdzieś nastąpiłoby przerwanie tej mocy, tej władzy, którą się przekazuje przez święcenia biskupie, to wtedy msza święta jest nieważna. Nie ma tej mszy świętej, po prostu nie ma tam tej obecności. Znika tam władza, moc. Człowiek sam sobie jej nie może dać. Przez samo czytanie Pisma Świętego nic się nie zmienia. Jak to ktoś napisał, że gdyby nawet przyszło tysiąc teologii, doktorów i, i, i mnóstwo różnych znawców Pisma Świętego, nie wiadomo jakby się wytężał, nie uczynią mszy świętej, bo to nie księża. I rzeczywiście tu potrzeba tej władzy, która od nas nie pochodzi. Pochodzi od Chrystusa. Święty Ireneusz z Lyonu, który został zamęczony w dwieście drugim roku, już wtedy prowadząc dyskusję z herezjami, z gnozą, którzy właśnie byli bardzo tacy subiektywni, nie szukali takich autentycznych potwierdzeń na zewnątrz, obiektywnych, tylko chcieli jakieś mieć swoje własne poznania, jakieś charyzmaty, dary, to im przypomniał, że są właśnie biskupi, którzy otrzymali władzę od apostołów, a apostołowie od Pana Jezusa. I można ten ciąg przekazywania tej władzy ukazać. Najbardziej pewnym z tych wszystkich ciągów jest właśnie sukcesja biskupa rzymskiego. Od pierwszego biskupa Rzymu, czyli Linusa, potem Kleta, Klemensa, aż dwunastu. I powiedział, że do nich powinno się odnosić też święcenia innych biskupów, żeby potwierdzić, żeby było takie przekonanie, że rzeczywiście ta władza została przekazana. I dzisiaj ta władza trwa w naszym Kościele.
I jeszcze raz warto sobie zadać to pytanie. Czy rzeczywiście odkrywam w swoim życiu to, co jest najważniejsze? Co dla mnie tak naprawdę jest najważniejsze? Czego boję się najbardziej stracić? Kiedy Polaków wywożono na przykład na Syberię, to największą stratą dla tych Polaków oczywiście była tęsknota za ojczyzną, ale często mówili, że największym bólem jest to, że nie mogą uczestniczyć we mszy świętej, że tęsknią za mszą świętą. Jeden z Polaków po tych przemianach po osiemdziesiątym dziewiątym roku, który mieszkał przez wiele lat już od drugiej wojny światowej w Kazachstanie, to miał jedną, jedno pragnienie, żeby przed śmiercią jeszcze przyjechać do Polski i być w polskim kościele i przyjąć Pana Jezusa w Komunii Świętej. I tak się zdarzyło. Po czterech dniach wędrówki pociągiem przyjechał do Polski i pierwsze kroki skierował do kościoła najbliższego od stacji kolejowej. Kiedy doszedł do progu kościoła, upadł na kolana, ucałował próg i płacząc, że ze szczęścia na kolanach szedł w stronę ołtarza. I dziękował Bogu, że mógł przed śmiercią być w kościele, a potem uczestniczyć we mszy świętej i przyjąć Pana Jezusa w Komunii Świętej. Czy jest we mnie taki głód? Czy jest taka świadomość? Żyjemy w kraju, gdzie jest bardzo dużo kościołów, bardzo dużo mszy świętych. Może nam Pan Jezus się trochę spowszedniał. Niech tego nie zauważamy, że to właśnie od mszy świętej, od przyjmowania ciała Pana Jezusa zależy nasze życie wieczne. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo i prośmy o Ducha Świętego, który nam pokaże prawdę, co tak naprawdę jest w naszym życiu najważniejsze, co prowadzi do życia wiecznego. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.